Jest czwartek, siódmego lipca, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrad Moreno. Pora na losowania. Serdecznie gratuluję kolejnych wygranych w zdrapkach. W zdrapce Ekstralinie sto czterdzieści tysięcy złotych trafiło do gracza w miejscowości Dąbrowa Chełmińska. W Turku szczęśliwy los zdrapki Krzyżówka X L dał osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych w zdrapce Pensja, siedemdziesiąt dwa tysiące złotych padło w Radomiu. W Olsztynie i Orzeszu w zdrapce Szczęśliwe Linie padły dwie wygrane, każda po trzydzieści sześć tysięcy złotych, a słonik Lotek uśmiechnął się szeroko do gracza w Świebodzinie, gdzie padło czterdzieści tysięcy złotych. Jeszcze tylko przez dwa dni wygrane w Multi Multi przy typowaniu dziewięciu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem można wygrać czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały następujące liczby. siedem, trzydzieści, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście, siedemdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, czternaście, siedemdziesiąt siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt cztery. Liczba siedemdziesiąt cztery jest plusem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Miłkowie padła wygrana warta ponad dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. siedem, czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, piętnaście. Już od ponad jedenastu lat w rodzinie Lotto jest Kaskada. Każde jej losowanie to szansa na wygraną wartą dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Takie pieniądze dzięki Kaskadzie zdobyło już ponad czterystu trzydziestu graczy. Zapraszam na Kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejne ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. szesnaście, dziewiętnaście, siedemnaście, dwa, trzynaście, jeden, czternaście, dwanaście, jedenaście, siedem, dziewięć, sześć. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer super szansy. Wystarczy go aktywować, żeby mieć szansę na zdobycie aż dwóch milionów złotych. W drugim dziś losowaniu padły takie oto cyfry. dziewięć, dziewięć, siedem, osiem, jeden, jeden, jeden. Gratuluję Państwu wygranych. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja na dwadzieścia lat. W zależności od stawki w grze to może być między innymi piętnaście tysięcy, dwadzieścia pięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwie dekady. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. osiemnaście, trzydzieści, trzydzieści dwa, jedenaście, dwadzieścia pięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. W ekstrapensji warto grać z ekstrapremią. Wygrane wypłacane są od ręki. Najmniejsza może być warta złotówkę, a największa aż milion złotych. Losowanie ekstrapremii przed nami. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto wylosowane liczby. dwa, dwadzieścia jeden, dziewięć, dziewiętnaście, jeden. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba trzy. Przed nami najważniejsze losowanie wieczoru, czyli losowanie szóstki w lotto. Kto ją trafi, może wygrać ponad trzynaście milionów złotych. Trzymam za Państwa kciuki, zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. czternaście, czterdzieści cztery, siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, dwa, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo między innymi w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do wygrania jest trzysta osiemdziesiąt milionów złotych. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca, ale zapraszam Państwa na jutro, na popołudniowe losowania, które poprowadzi Maria Zwierzyńska. Spokojnej nocy. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania trzysta osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.